Dobra, jadę z takim przerzutem jeszcze na sklep z Nocznickiego. Wziąłem przerzut na zgrupowania AK Kampinos i wjeżdżam sobie w jakiś garaż. Ciekaw jestem, co mnie zastanie w tym garażu. Ale powiem wam, że to są takie fajne numery. Jak trzeba wjechać gdzieś do jakiegoś garażu, czyli właśnie ogólnie to jest galeria Młociny, więc że tak powiem, teraz tylko trzeba poszukać właśnie typowo dostawy do Biedronki, gdzie oni tu mają, bo nawet nie mam pojęcia, ale zaraz się dowiem. Trzeba przejechać kawałek i zobaczymy, co to z tego będzie. A widzę, że samochodów nawalone od groma. Dobra, trzeba będzie pójść z buta i zapytać, gdzie tu rampa Biedronki.